Siemanko wszystkim, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Battlefield pięć i moja opinia na temat nowego trybu, jaki mamy dostępny, a więc Firestorm, czyli nasz battlefieldowy Battle Royale po raz pierwszy. I na pewno część z Was oglądała mój materiał, a raczej stream, w którym na samym początku nie, nie szło mi zbyt dobrze, ale potem, kiedy zaczęliśmy grać razem z ekipą, zupełnie inaczej e, zaczęło nam się grać. Po prostu trzeba się jednak troszkę doszlifować. E, pamięć mięśniowa ma tutaj dosyć istotne znaczenie, ponieważ system inwentarza jest odmienny od tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, chociażby w zwykłym nawet multiplayerze. I trzeba się do tego przyzwyczaić, trzeba to wszystko szybko przekładać. I w tymże materiale chciałem, oprócz tego, żeby pokazać Wam tutaj mój chociażby zwycięski meczyk na solówce, w skrócie oczywiście, to chciałem Wam tutaj właśnie przedstawić moją opinię tych plusów, minusów na temat Battlefielda pięć Firestorm, a więc tego Battle Royale. I teraz zacznę od minusów. Największym oczywiście problemem, to mo- mogą wszyscy zauważyć i wszyscy na to narzekają, jest to system zbierania e, wszelkiego rodzaju wyposażenia, broni z ziemi. A więc kiedy zabijemy przeciwnika, kiedy e, wypadnie coś ze skrzynki, automatycznie mamy to wszystko w jednym kopcu <laughs> i nie jesteśmy w stanie zbyt szybko sobie tego wybrać. Oczywiście kwestia przyzwyczajenia do tego, która amunicja do czego pasuje, ale jeżeli chodzi właśnie o możliwość wyboru danej broni z tego kopczyka, który tam zostaje po na przykład poległym żołnierzu, to jest niestety ale tragedia. I dziwi mnie to trochę, ponieważ takie coś powinno wyjść nawet nie przed tym takim pierwszym meczykiem Game Changersów, którzy pokazali nam, jak wygląda Battle Royale w Battlefield pięć, to już powinno dużo wcześniej wyjść. Nie wiem, dlaczego tego nie zauważyli, nie wiem, dlaczego tego nie od samego początku nie, nie poprawili. Ma się wrażenie, że po prostu nikt w to wcześniej nie zagrał. Teraz druga rzecz, która jest na minus, to albo ogrom mapy, a raczej mapka powinna zostać taka, jaka jest, a tutaj raczej brakuje graczy. Jest dosyć cicho, spokojnie, dopiero pod sam koniec gdzieś się zagęszcza atmosfera, I jeżeli nie chcemy tego meczyku naszego przejść tak bezboleśnie, warto jest od czasu do czasu po prostu pójść w miejsce, w którym słyszycie strzały. Dzięki temu nie dosyć, że może akurat zlikwidujecie drużynę, która dopiero co była w trakcie walki, a więc ma ograniczone zasoby chociażby pancerza, ma za, ograniczone zasoby e, medykamentów, czy nawet ich drużyna może nie jest e, pełna, więc będziecie w stanie wygarnąć troszkę tych osób. I tutaj rada dla większości osób: nie uciekajcie z pola walki, nie pozostawajcie z tyłu, ponieważ ważnym jest, aby atakować całą grupą, najlepiej oflankowywać, tak jak było to w multiplayerze i jest to w multiplayerze, bo dzięki temu przeciwnika po prostu możecie zaskoczyć. Pomagajcie sobie naprawdę, bo to jest bardzo istotne. Teraz co do mm, w party, to słuchajcie, jest z tym też niestety, ale problem. Mieliśmy sytuację, kiedy mamy stworzoną już drużynę, chcemy dobić do meczu, a niestety dobija się tylko jedna osoba. Najczęściej był to dowódca drużyny, więc troszkę tutaj lipa. Kolejnym minusem jest brak jakiejkolwiek komunikacji e, takiej, jak mamy chociażby w Apexie, a więc wskazać możemy oczywiście jakieś miejsce, do którego się udajemy, pokazać, że mniej więcej tam jest wróg, ale nic poza tym. Nie wiem dlaczego, bo jakby nie patrzeć, mamy możliwość wyboru sobie z tego kółka różnego to rodzaju celów. Dlaczego akurat w tymże kółku wyboru celów nie mamy właśnie jakiegoś, mm, jakichś konkretnych komend, które no, wskazywałyby na przykład, że ta, tam jest wróg, albo na przykład, że tutaj mamy jakąś konkretną broń. Czyli coś bardzo podobnego do Apexa i mam nadzieję, że to się pojawi w kolejnym to e, patchu. Co do systemu inwentarza, bo on jest niestety, ale też okropny i fakt faktem trzeba się do niego przyzwyczaić, bo jakby nie patrzeć, no ta ilość amunicji, którą posiadamy, te bronie różne i tutaj jedno do jednego pasuje, do innego nie pasuje, to wszystko trzeba zmieniać. Granaty trzeba przerzucać, jeżeli mamy plecak, z plecaka do tego podstawowego inwentarza i takie bezsensowne troszkę siedzenie w tym inwentarzu w trakcie tego czasu, niestety, ale jesteśmy narażeni na ostrzał, powinniśmy to robić bardzo szybko, więc powinien być, być on po prostu bardziej intuicyjny. I nie wiem dlaczego akurat, jeżeli już mamy plecak, to po co z tego plecaka musimy wyciągać coś, przekładać do jakiejś, jakiegoś miejsca. No wiadomo, że może brakować nam tych przycisków, ale dlaczego nie wykorzystać akurat właśnie do tego typu rzeczy tych naszych strzałek na touchpad, nie, przepraszam, nie na touchpadzie, tylko tego tak zwanego krzyżaka. Przecież tutaj można by było po prostu na tym krzyżaku prawie że załatwić absolutnie wszystko. Więc tu jest kwestia jeszcze tylko i wyłącznie, podejrzewam, może jakiegoś lepszego stworzenia tego systemu inwentarza. Co do bugu z martwym żołnierzem, bo słuchajcie, oczywiście kiedy położymy jakiegoś tam przeciwnika, on jest na, na, na sam początek położony, możemy go dobić, ale bardzo często e, mieliśmy sytuację, kiedy koleś już nie żył, ale cały czas był podparty i trzymał swój pistolet w ręku i sprawiał wrażenie, jakby nadal był w walce, więc trzeba było na to zważać, um, bo do końca nie wiedzieliśmy, kto żyje, a kto nie żyje. <laughs> Trzeba było nawet strzelać do po prostu trupów, żeby się upewnić, czy ten facet na pewno leży, czy on już po prostu odszedł z tego świata. Teraz długie oczekiwanie oczywiście na wbicie się do meczu, to jest akurat norma przy <clears throat> początkach jakiegokolwiek trybu, tutaj tym bardziej Battle Royale'a, chociaż dziwi mnie to, bo akurat pierwszego dnia powinno to być bardzo dobrze zapełnione. No a niestety były właśnie problemy z tym, żeby szybko dobić się do walki, trzeba było troszkę czekać. Teraz plusy. Mapka spoko, mapka jest naprawdę spoko, daje radę, więc tutaj nie mam do niej żadnych zastrzeżeń, tylko właśnie to, że nie widzimy tych wrogów zbyt często, bo jest ich po prostu za mało. Pojazdy na szczęście. Na szczęście pojazdy nie są overpowered. Szczerze mówiąc, nie, nie zginąłem ani razu z jakiegokolwiek pojazdu, e, ani czołgu, więc e, łatwo jest te czołgi oflankować, łatwo je rozwalić. Te czołgi nie mają e, zbyt dużego pola do popisu, ponieważ jest, e, są tereny górzyste, a więc wjechanie na taki teren zajmuje bardzo dużo czasu. Więc tutaj na szczęście te e, czołgi, nie wiem, może jakby był na jakimś końcowym etapie, może w tym momencie z tym czołgiem byłby problem. Ale na razie nie zauważyłem czegoś takiego. Teraz co do systemu <clears throat> wsparcia V jeden na przykład i moździerz. To jest dosyć ciekawe rozwiązanie. Wprowadzono coś takiego i słuchajcie, nawet zrobiłem całkiem niezły myk, bo zabiłem się własną V jeden, kiedy byłem yy, ostatni na polu walki razem z jednym kolesiem. Okazało się, że flara, którą wystrzeliłem, nie poleciała zbyt daleko. Ja nawet nie zwróciłem na to uwagi. Myślałem, że ta flara poleciała dużo dalej. Nie, niestety, ale poleciała jakieś piętnaście metrów przede mnie. Strzeliłem zbyt płasko. <laughs> No i oberwałem z V jeden, więc doigrałem się. Ale ten ostrzał moździerzowy na sam koniec ma e, bardzo duże znaczenie. Jesteśmy w stanie wypłoszyć kogoś, e, ewentualnie nawet zlikwidować. Zadaje on randomowe, ale dosyć wysokie obrażenia, więc na niego trzeba na pewno e, uważać. Teraz największym takim, największą ciekawostką i największym takim wow to było, to był moment, kiedy jesteśmy w tejże burzy, słuchajcie. To jest niesamowity moment.
E, bo fajnie jest zrobiony fakt, że nie widzimy zbyt wiele, że ograniczony mamy tak naprawdę widoczność, e, słyszalność. E, jak wybiegamy z tej burzy, z tego krańca, to nie widzimy, że tam jest ktoś przed nami wróg i się przyczaimy i go po prostu zastrzelimy. Nie, wybiegamy tak naprawdę na ślepo. Więc jest to dosyć ciekawie e, zrobione i chce się po prostu z tej burzy jak najszybciej prysnąć. Ona nie jest zbyt szybka, ale trzeba się po prostu z niej jak najlepiej, najszybciej zawinąć, bo ma się wrażenie, że kurczę, za chwilę mnie coś zabije. To daje naprawdę całkiem niezły efekt. To jak widzicie, właśnie bardzo dobre zastosowanie moździerza. I jeszcze jedna rzecz, którą tutaj akurat pod sam koniec miałem i postanowiłem sobie użyć. Słuchajcie, to już wam zdradzę. Mam pistolet sygnałowy, który zaznaczy mi cały obszar praktycznie. <laughs> Więc wiedziałem, gdzie ten koleś jest, ale akurat końcówka będzie dość dramatyczna i tak jak dla mnie myślałem, że dużo łatwiej mi pójdzie. Tak więc to jest, słuchajcie, to jeżeli chodzi o tego Battle Royale'a. On może nie jest jakiś super wciągający. To nie jest jakiś, mm, jakiś tryb, który robi na mnie niesamowite wow. Szczerze mówiąc, Apex chyba bardziej taki, mm, bardziej przypadł mi do gustu, jeżeli chodzi o e, szybkość akcji. No, no, generalnie jakoś tak e, lepiej był przemyślany. E, a tutaj jest sporo błędów, które niestety, ale psują tą rozgrywkę i warto by było je zwyczajnie naprawić. Tak więc zobaczcie, to jest właśnie ta ostatnia akcja. I jeszcze na sam koniec miałem nadzieję, że po prostu ten koleś no, nie, prze, nie, nie, nie zmieni sobie po prostu broni, nie zrobił tego, no i dlatego zginął. jedenaście fragów zdobyłem akurat w tymże meczyku przy pełnym rushu tak naprawdę. Słuchajcie, nie oszczędzałem się, ja nie lubię nawet na Battle Royale, może to jest niezbyt dobre, ale na Battle Royale nie potrafię siedzieć w miejscu, a tutaj mi się to opłaciło. Tak więc to jest moja opinia, słuchajcie, czy wy się z nią zgodzicie, czy też nie. Piszcie w komentarzach, dajcie lajka, jeżeli wam się podobało. Zapraszam was oczywiście do komentarzy, do ocen, do subskrypcji. Trzymajcie się, ludziska. Do zobaczyska. Pa, pa.